Witam serdecznie wszystkich widzów. Dzisiaj sobie przypomnimy dwa tysiące piętnasty rok wraz z serią czternastą. Szczerze mówiąc, seria mi się niezbyt podoba. Warto zaznaczyć, że to jest yy, seria tematyczna, ale tak naprawdę jednak jest numerowana. Mimo że mi się tak średnio podoba ta seria, no to kupiłem ją po to, żeby mieć po jednej figurce z każdej serii i przy okazji mieć saszetkę i ulotkę. A kupiłem ją za dwadzieścia pięć złotych na Allegro i wiem, jaka figurka znajduje się w środku. Opakowanie jest mroczne dosyć, widzimy tutaj, jak pada deszcz, pioruny oraz napis Monsters. Bo seria przedstawia potwory oczywiście. Z tyłu też mamy ciekawie tutaj, takie poszczępione tutaj, nadruk taki i taki żarówiasty kolor żółty. No. W tamtych czasach figurki rozpoznawało się po kodach wypukłościowych. Tutaj widać takie wy-, wypuklenia małe. Natomiast serię pierwszą i serię drugą rozpoznawało się po tym kodzie kreskowym, którego już tutaj brak, jest tylko ten. No to zaczynamy, skoczę po nożyczki. Zróbmy tak, żeby nie ucięła się ulotka, żeby spadła na dół. No i mam nożyczki, otwieramy, bo żeby ładnie to zrobić, bo to nie są tanie rzeczy, to nie są częste rzeczy, to są unikaty. Dobra, wszystko już wysypane. Jak widać, nasza, nasza figurka nie zniosła tego dobrze. Najpierw zacznijmy sobie od ulotki. Czyli będzie trzeba troszeczkę inaczej tutaj ustawić to wszystko. Dobra, udało się. No i mamy tutaj zaprezentowane szesnaście figurek. Z tyłu yy, no, instrukcję, jak złożyć materiałowe elementy dla figurek oraz jakiś kod do gry. Tak, właśnie tak. Nie będę dokładnie omawiać, jakie tu są postacie. Przejdźmy do naszej figurki. Kupiłem akurat tą figurkę z serii czternastej, dlatego, ponieważ yy, najbardziej mi się podoba. Ma świetny element yy, nakładki na główkę. Bardzo ładnie wykonany, podoba mi się on. Figurka jest bogata w nadruki, są te nadruki po boku nóżek, a tutaj już nie ma. Dziwne, że tutaj nie ma nadruku, a tutaj jest. Na torsie wygląda to tak fajnie.
Na opisie na stronie Lego pisze, że to był normalny kwiatek doniczkowy szalonego naukowca, ale jakaś mikstura tam się dostała do tej doniczki i zrobił się z tego potwór roślinny. Trzeba przyznać, że figurka wyróżnia się na tle całej serii. Ma żywe, jasne kolory oraz jako nieliczna ma klasyczną żółtą główkę Lego. Tutaj taką przerażoną.